Bądź mną. Level 19. Zaczynasz studia. Firna UE Wrocław. Poznajesz spoko ziomeczka Mareczka. Niestety dla niego ważniejsze od studiów są imprezy. Codziennie przychodzi na kacu. Koniec końców przez swój hultajczy tryb życia wylatuje ze studiów. Nie widujecie się już. Idziesz na drugi rok, ale jest coraz ciężej i na trzecim semestrze też ujebujesz. Nie widzisz dalszych perspektyw, więc zostajesz najemnym mordercą pracującym dla mafii pruszkowskiej. Okazuje się, że masz do tego talent. Wspinasz się po drabinie świata przestępczego. W końcu zostań jednym z dwóch najlepszych zabójców na świecie. Wzywasz tamtego na pojedynek, by rozstrzygnąć, kto jest najlepszy. Wyznaczyliście miejsce walki na dachu Sky Towera. Przychodzisz na miejsce. Zakładasz maskę, by nie odkryć swojej tożsamości. Widzisz małą postać w białym fartuszku idącą w twoim kierunku. Również ma maskę na twarzy. Wyciągacie obaj miecze od Hattoriego Hanzo i pojedynek się zaczyna. Walka trwa bardzo długo. Zaczyna padać deszcz. W pewnym momencie wykonujesz ruch, w wyniku którego on się potyka. Przystawiasz mu miecz do gardła. Zrywasz mu maskę, chcąc spojrzeć w jego oczy. Okazuje się, że to twój zaginiony kolega Marek. Stojąc osłupiony, pozwalasz, by ten odtrącił twój miecz i zerwał maskę. Widząc twoją twarz, Marek zaczyna śpiewać. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Odpowiadasz. Odpowiedzi szukaj, czasu jest niewiele. Razem śpiewacie ponadczasowy utwór. Już nigdy nie walczycie. Zakładacie zespół z najlepszymi na świecie coverami Marka Grechuty.